Mili Państwo, szumie ku Państwu w Światowym Dniu Wiatru, jaki społeczność międzynarodowa przewidziała na 14 czerwca. Czy wiesz, co to jest wiatr? To taki duży przeciąg od morza aż do Tatr, powiada poeta, a choć w dzisiejszym święcie głównie o to, by przypomnieć, że zarówno wszystkie te zefirki, te powiewy, ale też tajfuny dobrze byłoby przerobić na energię, która nie dość, że nie truje, to jeszcze ma tę właściwość, że nie wyczerpie się nigdy. I nad tym ludzkość właśnie w tej chwili pracuje dość usilnie. A wiatr, cóż, od obracania setek potężnych ramion w elektrowni wiatrowej nie straci nic ze swego poetyckiego w końcu powabu. Wiatr jest bez serca i nie do zranienia i pozostaje tajemnicą, która co dzień otwiera nam oczy, wstrząsa domem naszych przyzwyczajeń. Na cały świat wieje ten wiatr po nieskończoność, powiada inny poeta, i niech ten wiatr wieje, bo on oznacza napięcie w sercu, napięcie w duszy i w gniazdku elektrycznym na dodatek. Dziś jeszcze jedno święto, też z gatunku poniekąd ulotnych, mianowicie ogólnopolskie święto wolnych książek, czyli book crossingu. Ten ruch w dobie pandemii praktycznie zamarł z wiadomych powodów, ale z początkiem tego lata mógłby się ostrożnie i powoli odradzać. Raz przeczytana książka zazwyczaj leży na półce i stanowi jedynie ozdobę, dlatego warto oddać ją w dobre ręce. Miejsca, gdzie bookcrosserzy uwalniają książki, są bardzo różnorodne. To parki, szkoły, szpitale, kina, puby, budki telefoniczne czy środki komunikacji miejskiej. Więc niech będzie krosowane, niech będzie czytane. Przed nami zaległa prasa, dokładniej miesięcznik Drogowskaz z roku 1930, w nim rubryka matrymonialne, leśniczy państwowy z wyższymi studiami, oficer rezerwy lat 32, pragnie poznać pannę, wdowę lub rozwódkę lat 18-27 przystojną, ciemnoblond szatynkę lub brunetkę inteligentną, o ile możność muzykalną, finansowo niezależną, to znaczy dość bogatą, najchętniej ze sfer ziemiańskich, a przytem oszczędną i gospodarną. Oferty pod rzecz traktuję poważnie. Czytamy dalej. Panna lat 29, urzędniczka, dobre uposażenie, niezależna, sierota, przystojna brunetka pozna w celu matrymonialnym pana lat 35-45, urzędnika, oficera, może być inwalida, poważnego, zdrowego, szlachetnego. Tak, nie ma to jak zdrowy inwalida na resztę życia, 100 lat młodej parze. Z historii przypomnijmy, że 14 czerwca 1979 roku odbyła się premiera filmu pod tytułem Rocky II w reżyserii Sylwestra Stallone.
Bokser Rocky Balboa, jak to bokser, wygłaszał wiele pamiętnych kwestii, nawet wtedy, gdy rozmawiał ze swoją ukochaną. Mówił do niej na przykład: mógłbym cię nosić na rękach przez całe życie. Ona na to: tak bardzo mnie kochasz? Rocky więc uściśla: no, to po prostu dobre ćwiczenie ramion. Nie ma to jak miłosne wyznanie boksera, pomyślał z zazdrością Wiesław Kot.